Nowoczesność, skuteczność działania oraz zachowanie bardzo wysokich standardów to główne cechy przypisywane funkcjonariuszom Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej. Okazją do podsumowania ich służby w 2014 roku była odprawa roczna kadry kierowniczej, która odbyła się w piątek 20 lutego w komendzie oddziału w Krośnie Odrzańskim. W odprawie uczestniczył m.in. komendant główny Straży Granicznej Dominik Tracz, który bardzo wysoko ocenił działalność funkcjonariuszy Nadodrzańskiego Oddziału.
Procesy reorganizacyjne w Straży Granicznej spowodowały, że na odcinku trzech województw jest jeden oddział wykonujący zadania straży, jest to oddział nadodrzański. Oddział, który udowadnia i zasadność istnienia, i potrzeby funkcjonowania straży na tym terenie. I co bardzo istotne, myślę, że postrzegany jest jako instytucja, która bardzo wspiera poczucie bezpieczeństwa na pograniczu.
Pozytywne oceny to przede wszystkim uznanie dla niełatwej, ale i potrzebnej służby, a także motywacja do dalszych działań i sukcesywnego dążenia do jak najwyższych standardów, podkreśla komendant Nadodrzańskiego Oddziału Andrzej Kamiński.
Rok 2014, nie wiem, nie chyba będę wyrazicielem nie tylko swoich myśli, ale bardzo dobrze wspominam. Powiem tak, nie tylko pod względem uzyskanych wyników, bo naprawdę były wysokie, ale też pod względem też finansowym. Dużo nam się udało zrobić. Wreszcie chyba nie musimy już udowadniać, jak potrzebna jest Straż Graniczna na terytorium kraju, nie tylko na granicy zewnętrznej Unii Europejskiej, również tutaj, gdzie swobodny przepływ towarów i osób jest, naprawdę mamy duże osiągnięcia. Podsumować trzeba, ponieważ żeby nie było tak różowo, nie wszędzie jest tak dobrze. Nie wpadamy w samozachwyt. Są placówki Straży Granicznej, które odstają, są też placówki, które naprawdę osiągnęły wyniki aż nadspodziewanie dobre. Ja się tylko z tego cieszę.
Co istotne, bardzo dobra ocena działań funkcjonariuszy, a także rozszerzenie zakresu ich działalności sprawia, że o przydzielenie do służby w nadodrzańskim oddziale ubiega się coraz więcej młodych osób.
Zadania, które realizuje Straż Graniczna od ubiegłego roku, a więc te związane z poszerzeniem zakresu działań w stosunku do cudzoziemców, z handlem ludźmi, z kwestią wspólnych placówek na granicy polsko-niemieckiej, powodują, że także oddział nadodrzański ma prawo, ma podstawy i tego się doczekał, aby dokonywać naboru kolejnych funkcjonariuszy. Ta nowoczesność, ten nowoczesny sprzęt, te nowoczesne rozwiązania informatyczne, te nowe systemy powodują, że może to robić sprawniej, ale żeby to robić jeszcze bardziej efektywnie, potrzebni są młodzi, przygotowani do tego i optymistycznie nastawieni do służby ludzie.
Takie osoby również pełnią służbę w nadodrzańskim oddziale. Przypomnijmy, tylko w tym roku zostało przyjętych 8 nowych funkcjonariuszy. W czwartym kwartale służbę podejmie kolejne 30 osób. To pierwsza taka sytuacja na przestrzeni kilku lat.
Nabór wciąż trwa. No nie chcę mówić, ale już mamy w tej chwili zapisy na czerwiec, na rozmowy. Ja się z tego ogromnie cieszę, dlatego że mamy szeroki wachlarz, mamy wybór. I proszę mi wierzyć, bardzo dużo młodych, fajnych osób przychodzi, mądrych, wykształconych.
Główne placówki, które zostaną wzmocnione nowymi siłami, to placówka Straży Granicznej w Zielonej Górze, placówka w Świecku, w Poznaniu Ławicy, w Kaliszu, no i ośrodek strzeżony tutaj podlegający Komendzie Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej.
Jednym z najważniejszych wydarzeń minionego roku były centralne obchody Święta Straży Granicznej, które miały miejsce właśnie w komendzie Nadodrzańskiego Oddziału w Krośnie Odrzańskim.
Właśnie tutaj, bo właśnie w maju 2014 roku minęło 10 lat od wejścia Polski do Unii Europejskiej. Zakończył się proces reorganizacji, zbudowaliśmy nowe struktury, zainwestowaliśmy w odtworzenie bazy do wykonywania zadań. Było i co pokazać, i było to miejsce, w którym mogliśmy tak trochę podsumować to, że tych 10 lat w Unii Europejskiej i te zadania wykonywane przez Straż Graniczną tak na granicach zewnętrznych, a więc tej białoruskiej, rosyjskiej czy ukraińskiej, jak i wewnątrz terytorium, mają prawo właśnie być podsumowane i ocenione w jednym z najlepszych oddziałów, jakim jest Nadodrzański.
Podczas odprawy rocznej wiele uwagi poświęcono także współpracy Nadodrzańskiego Oddziału z poszczególnymi samorządami. Została ona oceniona jako wzorowa.
Wiem, że zawsze na Straż Graniczną możemy liczyć. Są w pełni dyspozycyjni, zaangażowani w tych sytuacjach kryzysowych i to jestem z tego bardzo zadowolona i mam nadzieję, że ta współpraca będzie szła w tym kierunku. Nie, że musimy współpracować, ale właśnie wychodzimy poza te ramy i faktycznie będziemy siebie wspierać w tych ciężkich dla nas sytuacjach.
Współpraca od wielu lat układa się bardzo dobrze, a ostatni rok mogę zaliczyć do jednych z bardziej udanych, ponieważ nie dosyć, że mamy wspólne patrole ze Strażą Graniczną, to jeszcze udało nam się współuczestniczyć i wspierać Nadodrzański Oddział Straży Granicznej i pana pułkownika Straży Granicznej, pana Kamińskiego, w organizacji ogólnopolskich obchodów Straży Granicznej, Święta Straży Granicznej właśnie w Krośnie Odrzańskim.
Odprawa to nie tylko podsumowanie działań w minionym roku, ale także nowe otwarcie, czyli wyznaczenie kolejnych celów i zadań. Obecnie tworzona jest strategia działań na lata 2016-2022. Będzie ona kontynuacją zarówno współpracy z funkcjonariuszami z Niemiec, Czech, Słowacji i Litwy w ramach zachowania bezpieczeństwa wewnętrznego, jak i działań związanych ze stabilizacją obszarów granicznych Unii Europejskiej.